Maszewska.
To teraz
Służę od 78.
się pani przedstawi.
Dobra, puścisz na kompa?
Jo.
Alamanas, Grecja.
Ale przedstaw się pierw.
No to mówię. Salam alejkum, salam, Araby. Mahomety, kurwy wyjebki. Pamiętacie mnie? Barbara.
No dawaj, dawaj.
Dobra, moment. Co im powiedzieć? Co jebiecie się?
No nie wiem.
Ramadan ja mam. Exinda rok. Trianda.
O proszę.
Exe, exi. ND exi. Ramadan. Dżihad. Allah.
To pani nawet zna obce języki.
Bóg. Oni wiedzą, macie puścić to. I pa, nie, i teraz. Fuck you, fuck me. A ja pal. Fuck you, fuck me. Allah, good. Ziemla, kosmos, Maja. Ja? Ja good. A im takie zdjęcie zrobiłam. Chojki przegrali na Lamanas. A ja mam na drugie Ala. I mam ich, i miałam, i szpiegowałam. Bin Laden jeszcze wtedy żył. Ucieczka stąd, bo chcieli mnie zamknąć. Zaplatyję. Zabrali jedną dom wariatów. Wiedziałam, kiedy córka na Mykonos, ale heja z Mykonos, ale tam był kamień i syrenkę sobie rzeźbili.
Do rozbiórki też.
Co nie? I bez majtek i biustonosza. Jak złapałam ten było to?
O!
Od razu gacie i biustonosz. Córka seksmisja, nie? Z wyspy Elby. I dostałem się do tych przeklętych Aten. Kurwa, idzie dziadek. Hausen, Hausen, musiałam wynająć. No to idę do niego spod kościoła naszego polskiego. On zapierdala, pokazuje chatę, kurwa, majątek płacić. I seks, kurwa, 90 lat, ząbek. Seks. Tam wszyscy, kurwa, ale szukają tylko kaka. Kaka, po grecku dupa. I Arabi to samo. Ramadan, pornole. Pornole oglądali w Ramadan. Świnie jedli. <laughs> I ten mój Madan. Od świtu do nocy nie jedzą, nie piją. No to co, sprzątanko? Już ostatni dzień Ramadanu. Minióweczka, jak to się chodziło w Grecji, nie? I sprzątanko. Lamba taka, kurwa, Ramadan, Ramadan. Ja mówię, co, nikt nie versteht. Kurwa, Ramadan. <laughs> Wyleciał i przeleciał. I chuj strzelił Ramadan.
Ja pierdolę.
<laughs>
Słuchaj, ja zadycham, jak tu robię, bez kitu,
A chuj się uczy polskiego już, kurwa, bo miał Polkę.
Ja pierdolę.
I nadaj to. Atika Plac. Też tam mieszkałam.
Ja pierdolę.
<laughs> Platy Atyka.
Kurwa, a człowiek jednostkę rozbiera, widzisz?
Ale Pakistan, Hindusy, Pakistan, Afganistan. Przegrali dupki. Wiecie, w tym, u tego Hindusa, nie wiedziałem, że to Hindus, bo był murzynem, skąd mogłem wiedzieć, że to są murzyny. <laughs> Oglądałam te filmy bielasy wybielone, ale to są krzyżowe, co nie? No i taka rurka ogrzewania w piwnicy była. I ja tym Pakistanowi, Afganistanowi pokazałam, bo tak widziałam, klucze im poprowadziłam.
I co tam robiłaś? A co tam robiłaś?
Na rowerkach jeździłem, a ja klucze i z policją pracowałam, to jest kosmos problem. A kosmos to świat.
Ja pierdolę.
Posypałam mąką i napisałam węglik.
Ja pierdolę.
A tu już policja! <laughs> A jego pojeździł rowerem, a tam od samochodu wszystkie klucze, nie?
Na pewno jednostka wojskowa jest?
No i węglika się bała, tu mąka tylko była. I policja sprowadziła, grał Greka, kurwa, chorągiewka tu, ale jak mnie szpiegował, słuchaj. <laughs>
Ja
Skąd pani się tu wzięła?
Co?
Skąd pani się tu wzięła?
Z Sochaczewa w 78 od Kaśnika założeni.
I tak przy tym płocie całe życie?
Ja się, wiesz, jestem dzieckiem Indii. Wiesz, opowiem ci jedno, byłam mała. Nie było co jeść, bo rodzeństwo zjadało.
No tak.
Ale moja mama to Ninkę, babcia też Ninkę. Otto, zakon. Splątali się z kurwa z tymi mazowieckimi księciukami. Coś z ręki, kurwa. Był Wars i Sabat, nie? I powstała Warszawa. Niby rybki. A oglądaliście tą wyspę facet, mówię. Tam zajechał, miał jedną, był milionerem, ale zbankrutował, kupił sobie wyspę. Patrzy ten tam sobie podróżnik pojechał, jakiś manekin pompowany, tam to i taki stary
Ja pierdolę.
No nie, bo jeszcze...
chodzi, kurwa. I mówi, tam widzi, i mówi, syrenki kiedyś może wyląduje na moją wyspę.
To wszystko ludzie za darmo.
<laughs> Zboczek. Są takie byty, słuchajcie. To jest krzyżowa zboczonych ludzi.
No tak.
Robią.
A co ci zrobili?
Genetyka, człowieku, genetyka.
No widzisz.
O proszę.
Rozumiesz? Miochanie genami. Wy nawet nie wiecie, co w Egipcie znaleźli. Czacha już robili. Wszystko wykopaliska konfiskują bogacze dla siebie. Wiecie, że chodzą żywe zombiaki. Ta królowa Anglii ma podziemia.
No my tylko oknem szukamy.
Tą Dianę, kurwa, wzięli.
Żywe zombiaki, ty.
Słuchaj, brali ręce i nogi. W Biblii jest napisane, jak ci gorszy prawa ręka wyrzucił. Przecież porywali ludzi na części. Tylko skapnęli się, że ta ręka już była nie jego ręką, a te oczy widziały co innego.
Tak, tak, bo z Niemiec wszystko na lawetach ciągną.
Rozumiesz, mord doskonały.
A jak się nazywasz? Przedstawiłam się na koniec.
Oczywiście. Barbara, Alicja, Julia z Bierzmowania, znana pod nazwiskiem Jasiszczak, to jest J, panieńskie Maliszewska, a moje rodowe jest Ninka.
O proszę.
Dobra.
No, Nika, kurwę Nikę, gdzie on jest, kurwa?
Ty dobrą aktorką byś była, ja widzę.
Co oni piją?
Wiesz, kiedyś grałam tutaj pod klubem, kamień został wykopany i nawijam o tych dupkach tutaj, pod tym pubem, a podjeżdża taka parka sobie coś, w jakim pani teatrze gra? Ja mówię, ja ich krytykuję, to są fakty. <laughs>
Dobry to jest płot, wiesz?
Słuchajcie, drugi dziewiąty, 60 Sochaczew.
To a weź coś zatańcz. Jak umiesz.
Musiała być muzyka.
O Jezu, no nie będę ci grał.
A to dobra, zatańczę. Zatańczę, kurwa, sztywniaku, pozytywkę. Kurwa. Trup. Chcę ze mnie sobie zrobić pozytywkę. <laughs> Myślicie, że
Dobra.
Słyszałem, że Amerykanie tu będą niedługo, nie?
mojej córki... No i bardzo dobrze,
Fajne
O.
kurwa, przyspał do nich.
chłopaki.
Azyl, azyl!
O, widziałeś?
<laughs> Ja na nich czekam na patriota. Wiecie, co ich chcą zrobić?
<laughs>
Kurwa, mój Sybir, mój Bajkał.
Będzie patriot na pewno.
Widzieliście Bajkał? Bajkał. Teraz Polacy są tam, szurają, bo pierwszy raz zamarzł.
Dobra. Dobra.
Zachował się taśma skończyła.